Warsztaty artystyczne adresowane do osób dorosłych cieszą się sporym zainteresowaniem. Pomysł na zajęcia rękodzielnicze w bibliotece okazał się jak najbardziej trafiony.
Jest nam niezmiernie miło, że po raz kolejny już z niektórymi osobami widzimy się na naszych zajęciach. Bardzo nam z tego powodu miło. Jak wiadomo, jesteśmy w takim okresie teraz przedświątecznym, stąd też dzisiaj będziemy się zajmowali dekorowaniem jajek. Jak wiadomo, w święta wielkanocne wiążą się z wieloma tradycjami, jednakże najbardziej takim charakterystycznym zwyczajem tego okresu jest zdobienie jajek. Uważamy, że jest to bardzo piękna tradycja, która zresztą jest kultywowana już od wieków. Mamy nadzieję, że wykonane dzisiaj prace będą niepowtarzalnym takim, będą mogły być niepowtarzalnym prezentem dla osób podczas składania właśnie życzeń wielkanocnych, czy też oryginalną dekoracją stołu wielkanocnego, czy też koszyczka.
Uczestnicy spotkania ozdabiali styropianowe jajka techniką enkaustyczną.
Może rozpocznę od tego, że jest to bardzo stara metoda. Ona pochodzi już z czasów antycznych. W Rzymie i w Grecji malowano tą techniką portrety. Polegała ona na podgrzewaniu wosku pszczelego i nakładaniu pędzelkami lub packami na płaską powierzchnię. My oczywiście nie będziemy tutaj dzisiaj stosować wosku pszczelego. My tutaj zastosowałyśmy taką technikę troszeczkę ułatwioną, przerobioną. Będziemy topić nad płomieniem świecy, podgrzewać nad płomieniem świecy kredki woskowe i zdobić tymi kredkami jajka. Najpierw wykonamy sobie tło pod powierzchnię, pod te kredki woskowe i później już dowolnym sposobem będziemy sobie nakładać wzory.
Z wykorzystaniem flizeliny, kolorowych tasiemek i motywów kwiatowych powstały barwne jajka, które dodatkowo ozdobiono woskiem z kredki świecowej.
Pierwszy raz robię i naprawdę ciężko idzie.
Ciężko.
Tak.
Ale zobaczycie.
A wcześniej w jaki sposób zdobiłaś jajka?
Zazwyczaj obgotowując z cebuli i nożykiem skrobiąc, bądź też woskiem pszczelim też obgotowując i wtedy też był ładny wzorek.
Zobacz, tak jak tutaj, będziesz nad tym, nad płomieniem.
Zobaczymy. Czy nam się też
Rozgrzewała kredki świecowe i potem nakładała. To po prostu trzeba tylko troszkę cierpliwości i wyobraźni, nic więcej.
pięknie, żeby zrobić.
Trzeba troszkę poćwiczyć.
Tak, a oczywiście trening czyni mistrza.
No, ale tak ładnie zrobić, starannie, tak dokładnie. To naprawdę trzeba trochę, no, serca włożyć.
Serca włożyć.
O, no pięknie.
Domyślam się, że po raz pierwszy pani właśnie tą techniką zdobią jaja.
Pierwszy, pierwszy.
My jesteśmy przyzwyczajeni do takich właśnie manipulacji, ale zawsze się czegoś nowego dowiadujemy i tą techniką pierwszy raz robimy.
Nowości. Czyli coś nowego, a podopieczni lubią poznawać nowe metody plastyczne.
No to jest typowo taka grupa plastyczna, która lubi takie coś robić.
W warsztatach wzięli udział także podopieczni z Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie wraz z terapeutami.
Dzisiaj, no wiadomo, tematyka wielkanocna, więc myślę, że będą zadowoleni z tych warsztatów.
Proszę powiedzieć, czy ta technika jest znana podopiecznym?
Nie, na pewno nie.
Nie, u nas nie. U nas tego typu jeszcze nie praktykowaliśmy.
Nie, nawet tamta technika, gdzie były robione kwiatuszki z wytłaczanek, to też właśnie była nieznana.
Czyli dzisiaj coś nowego znów.
Nowego, tak, tak.
Trudne, jak Państwu się wydaje?
Znaczy, dla mnie chyba nie, nie wiem, zresztą zobaczymy, co będzie dalej.
Zobaczymy, jaka będzie wynik końcowy. <laughs> Dlatego na razie będziemy się starać i pracować.
Jak Pani sądzi, takie jajko nadaje się do święconki, czy raczej na stół wielkanocny?
A jak? Dlaczego nie? A dlaczego nie? To jest jajko. To jest jajko. Nieważne jakie, ale to jest jajko.
Z początku mogło się wydawać, że technika jest bardzo skomplikowana, ale później było już coraz łatwiej. Na dłuższą relację z warsztatów w bibliotece zapraszamy do świątecznego wydania Kulturalnej TVki.